Cześć, witam Was ponownie na kanale Obiektywnie o Sporcie. Dziś porozmawiamy o świetnym meczu polskich szczypiornistów z Chorwatami. Nikt nie spodziewał się, że Polacy po trzech porażkach w fazie grupowej i niepewnym wyjściu z grupy mają większe szanse na wygranie meczu z faworyzowaną Chorwacją. Baliśmy się, że mecz będzie prowadzony pod dyktando Chorwatów i już na początku Chorwaci odskoczą nam na kilka bramek. Jednak tak się nie stało. Polacy zagrali świetny mecz. W ataku świetnie spisywał się Karol Bielecki i Krzysztof Lijewski, natomiast w bramce błyszczał Piotr Wyszomirski. To dzięki jego świetnym interwencjom udało się wygrać to spotkanie. Należy również zaznaczyć, że to nie Piotrek czy Karol zwyciężyli w tym arcyważnym spotkaniu. Świetnie spisała się cała drużyna. Do końca pierwszej połowy Piotrek Wyszomirski miał 50% skuteczność, dzięki czemu Polacy prowadzili 18-14. Chorwaci obudzili się w drugiej połowie, doprowadzając do remisu 25-25. Jednak to my lepiej wytrzymaliśmy psychicznie nerwową końcówkę spotkania. Obiektywnie porównując grę Polaków z fazy grupowej do dyspozycji, jaką prezentowali w meczu z Chorwacją, możemy pokusić się o stwierdzenie, czy to ta sama drużyna? Progres, jaki udało nam się zrobić przez tak niewielką ilość czasu, jest ogromny. Z taką grą możemy zdobyć mistrzostwo olimpijskie. Dopiero w ćwierćfinale zobaczycie dobrą grę naszej drużyny, mówił Tałant Dujszebajew. I się nie pomylił. Na największą pochwałę zasługują natomiast Piotr Wyszomirski, Karol Bielecki oraz Krzysiek Lijewski. Gratulujemy im oraz całej drużynie świetnego występu. Oby do finału!
Na dziś to już wszystko. Zapraszam do innych naszych produkcji oraz na nasz fanpage, który zamieszczam w opisie filmu. Pozdrawiam Was serdecznie, jeśli się to spodobało, to wiecie co robić. A na razie życzę Wam sportowych emocji olimpijskich. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!